Witam, z tej strony Kuba z kanału P N T C M Z Football i na tym odcinku zrobimy coś, czego jeszcze nie było na polskim YouTubie, a mianowicie obkleję całą bramkę taśmą. Zainspirowałem się w tym filmie zagranicznym YouTube'em, ponieważ wiem, że za granicą coś takiego robili, ale w Polsce jeszcze czegoś takiego nie było, więc sobie pomyślałem, że ja jako pierwszy to zrobię i mam nadzieję, że pod tym filmem wbijecie ponad dwadzieścia tysięcy łapek w górę, więc każdy, jak już tutaj jest, to niech zostawi teraz łapeczkę w górę i niech subskrybuje kanał, a ja nie będę przedłużał, zaczynam obklejać bramkę. Mam nadzieję, że wystarczy. Jedziemy dalej.
Pomachaj.
Po długich pracach, naprawdę bardzo długich, udało się wreszcie zakleić całą bramkę. Nie wiem, czy nie będzie trzeba jeszcze bardziej dokleić, ale to zaraz. Przetestujemy pierwszą piłkę. Powiem wam, że się boję, kopnę byle gdzie w bramkę, zobaczymy, czy to się zatrzyma tam. Oczywiście zostawcie pod tym filmem, tak jak mówiłem, dwadzieścia tysięcy łapek w górę. Będzie naprawdę bardzo fajnie i wymyślę jeszcze jakieś inne takie eksperymenty związane z bramką. Dobra. Boję się uderzać mocniej, że coś tam się stanie i pęknie. Dobra, wezmę drugą piłę. W sumie to się nie spodziewałem, że to się będzie tak dobrze trzymało tam. Ta piłka. O, leci podwójne uderzenie. Uff. Nie ma piłki. Dawaj.
Uwaga!
A, dawaj teraz.
Pani...
Tak naprawdę nie wiem, jak ten pan się nazywa, ale powiem do niego panie Władku, że będzie śmiesznie. Panie Władku, co pan sądzi o tej bramce?
No, dość obklejone.
No jest, jest. A jak się pan nazywał? Bo tak się zastanawiam od dawna.
Ja opyrcho. Długie życia żonaty, nie?
Otóż to dobrze, gramy. Bo wiem, że pan nas ogląda już od dawna, jak ja tu jeszcze mały byłem.
Ojej, no i dalej kurwa siedzę.
O,
No, dzisiaj tam tu też był rano.
ja wiem. Ja jak jeszcze tu grałem w tej Sosnowiance, mając pięć lat, to pan tu był.
No.
Nie mam pomysłu, co teraz zrobię. Obkleję sobie korki z taśmy dwustronnej i nareszcie będzie się do mnie kleiła piłka. Patrzcie teraz na to. Zrobię to lepiej. Jaki będzie trik. A, a teraz będzie... To już jest naprawdę, tego nie róbcie, nie powtarzajcie tego w domu. Aż to dokleję. Taśma już się troszkę... Boję się, myślę, że jak ja to walę, to się zabiję. Jak chyba, żeby tak jakoś wskoczyć. Nie wiem, kurde, jak w to wskoczyć. Dobra, tak? Bokiem.
Rozpędź się. Dawaj.
Ale przecież tam jest ta barierka, ja się zabiję tam.
Bądź facetem.
O! Wpadłem jeszcze na jeden super pomysł. Ej, dobre! Jeżeli pod tym filmem będzie te dwadzieścia tysięcy łapek w górę, to wezmę jakichś kolegów i ogarniemy całe rzuty karne takie. Wklejając sobie nogi. Takie zawody, taki challenge. O, uff, masz jaki okno.
Chciałbym wam powiedzieć, że jest taki konkurs o te dwie piłeczki. W sumie to przypominam, bo ostatnio na odcinku o tym mówiłem. Wystarczy, że wejdziecie na mojego Instagrama, zalajkujecie zdjęcie z tymi piłkami oraz zaobserwujecie mój profil, no i jeszcze skomentujecie gotowe pod tym zdjęciem, które się wyświetla tutaj. Oczywiście nazwę mojego Instagrama macie też gdzieś tutaj, więc sobie wejdźcie, zaobserwujcie, tak jak są warunki konkursu, no i tam napiszcie gotowe pod tym zdjęciem, polajkujcie, no i życzę powodzenia. Jeszcze jedna informacja w kwestii poprzeczek. Nagrałem ostatnio poradnik, jak trafiać właśnie w poprzeczkę, jak skutecznie trafiać. No i niestety bardzo mało osób obejrzało ten odcinek, ponieważ YouTube ostatnio bardzo ucina zasięgi. No i jeżeli jesteście zainteresowani po prostu tym poradnikiem, to wejdźcie sobie później tam na koniec filmu na moje ostatnie filmy. No i sobie po prostu obejrzcie go i nauczcie się trafiać skutecznie w poprzeczkę. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie kanał, bierzcie udział w konkursie. Oglądajcie inne odcinki i ja się z wami żegnam. No i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Cześć!